Cześć, z tej strony robot Unitra 990 i mam zamiar pokazać Wam moją kolekcję silników. To jest taki dużym silnikiem. Taki bardzo dużym. Na razie to jest na powiększeniu. A to jest taki inny silniczek. Taki silniczek. Tam ma coś napisane. Popatrzcie. Ma otóż napisane, nie wiem, czy to oznacza, że potrafi wytrzymać nawet 38 V, ale tak czy inaczej to są dwa inne silniki. Ten, nie wiem dlaczego, ma na swoim tyle napisane. Ten ma na swoim tyle napisane coś takiego. Eko motor. Wiem, że motor to jest silniczek, ale nie wiem, dlaczego jest napisane eko. Tutaj jest taki stary silniczek od lokomotywy, który mam zamiar odbudować po filmiku. To tak jak lokomotywy. Niestety ten niewiadomych przyczyn zepsuł się. Ale w następnym filmiku spróbuję go naprawić. O, a tutaj jest maciupki silniczek elektryczny. Widzicie, jaką ma maciupką przekładnię? On jest taki maciupki. No. O. Myślicie, że jest duży? A to jest czterokrotne powiększenie i tak wydaje się maciupki. Czas pobudować te silniki do baterii. Pierwszy brzmi tak. Pierwszy brzmi w taki sposób. Ups. Pierwszy brzmi w taki sposób. Taki. Tak. Drugi prezentuje się tak.
Dziwne. Teraz ten taki silniczek z pseudonimem Eko. Tak go nazwałem, no bo wiecie, co ma napisane na tym. Ten silniczek ma kondensator. Nie wiem po co, ale nie będę na razie go usuwał. A to jest silniczek najmniejszy ze wszystkich i prawdziwy demon prędkości. Ojej, bardzo. Możecie w powiększeniu zobaczyć, jak ten silniczek się kręci. I to wszystko w moim filmiku. Pa, pa. Do widzenia. Do widzenia, moi widzowie.